Ciebie liczyć. Tak było zawsze i tak jest dziś. W Nestbanku nasza rodzina to wie. Nestbank. Rozwij skrzydła.
O ja cię serce, ależ ty szybko bijesz.
To dzięki mistrzowi Do.
Ta, mistrz do.
Na imię ma Do, to znaczy droga!
A na nazwisko?
Ping.
Doping.
W TP i worecz.
Dajemy Ci Neostradę na dopingu. Teraz pięć razy szybszy internet w niższej cenie. Telekomunikacja Polska łączy się z marką Orange.
Oto mistrz Do Ping.
Szacun.
Szacun.
Reklama.
Bom trabalho! Agora a fase 3. Distrair com sujeira. Luke, é com você!